Potrzeba drewna.
Dokąd idziemy?
Wracamy do domu.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak. Tak jest, szefie. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Co, tak daleko? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy! Tak jest, szefie.
Jesteśmy atakowani.
Tak, przecież oni są tchórzem podszyci. My są pałkarze. Nadchodzimy. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Tak jest, szefie. Jesteśmy tuż za tobą. My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Wiadomość od emira.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Twoje wojsko sprawuje się dzielnie. Kolejny wróg klęknął przed nami.
Ruszać się, psy. Tak jest, szefie. Co tak daleko?
Ta.
Jesteśmy atakowani. Lord jest atakowany.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy!
Brawo!
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nadchodzimy. Tak jest, szefie. Ta. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Tak jest, szefie. Ta. My są pałkarze.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niesłój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Jesteśmy atakowani.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Czego?
Tak jest, szefie. Ruszać się, psy. Ta. My są pałkarze. Ruchy, ruchy!
Wiadomość od wieprza.
Ja świnka nie umrze.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Twoje wojsko sprawuje się dzielnie. Kolejny wróg klęknął przed nami.
Twoi sprzymierzeńcy.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Twoje towary zostały wysłane.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak jest, szefie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Tak jest, szefie. Nadchodzimy. Tak, chłopaki. My są pałkarze. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Czego ci trzeba? Już są martwi. Potrzebujesz przecież oni są czego?
Trochę prawdziwej
Chłopaki. Tak jest. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Ruszaj się, psy. My są pałkarze. Ruchy, ruchy. Czego ci trzeba? Już są martwi. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nadchodzimy. Tak jest, szef. Ruszaj się, psy. Tak, przecież oni są tchórzem podszyci.
Lord jest atakowany.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują. Potrzebujesz trochę czego? Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Ruchy, ruchy! Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Wiadomość od Nazira.
Czego?
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Twoje wojsko sprawuje się dzielnie. Kolejny wróg klęknął przed nami.
Zwycięstwo!